Popadało dosyć sporo, więc i grzyby się trafiają w innych miejscach. No, no dobra. Co tu dużo będę mówił. Kolejne prawdziweczki. Robię tutaj jeszcze taką małą rundę, idę to wyładować, bo czuję, że jak tam będzie więcej, to nie będzie w co zbierać. Dobra, lecimy. No i tutaj mam jeszcze znowu dwa. Tam jeszcze miałem takich kilka pojedynczych, ale nie nagrywałem. Najwyżej na jakimś małym podsumowaniu pokażę. No dobra, biorę, bo jeszcze mam później robotę taką na wieczór, że prawdziwki na prawdziwku. Teraz taki potrójny bliźniaczek. Przede mną prawdziwek. Tam jest jeden prawdziwek, tam jest kolejny. Tam widzę następnego. No oprócz tego co tu, to już parę też zebrałem. Tam jest dalej prawdziwek, tam jest następny prawdziwek. Za tym prawdziwkiem jest taki wielki kaban. No to przybliżę. Zobaczymy, co się da przybliżyć. O, tu jest, o, tam jest. Tego też pokazywałem. A tam stoi prawdziweczek. I tam za tym prawdziweczkiem jeszcze jest tam jeden. No po prostu masakra. Dobra, bierę. No i taka znowu mała przerwa. Także znowu prawdziwki, tu taki biały trafił. No to się znowu trafiły dwa małe. I gdzieś, a i tam jeszcze jest. Tam jeszcze jest jeden. Także znowu taka fajna polanka. Tam widzę jeszcze jednego. Także co, co kilka metrów jakiś prawdziwek jest. Gdzie ja go widziałem? Już kurde, gdzieś go widziałem. No tu chyba wyja, wyjadło coś też. To też był prawdziwek, o tam zjadło, tam stoi. No dobra, zbieram i gonię dalej, bo dzisiaj nawet nie ma szans, żeby zjeździć samemu tyle połaci lasu i tyle miejsc różnych. No dobra, zobaczymy, jak tam będzie jeszcze. A już grzybki się sypią na sztuki, można powiedzieć. Dobra, lecę.
No i widok, kolejny wypadzik. Także niewiele i niewiele tam w koszyku mam, ale trafiłem hotspota. Także tu jeden, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć tu prawdziweczków widzę. Tam jeszcze jeden jest zjedzony. Tam są takie kabany wielkie. No i tu z boku tak samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Prawie dziesięć sztuk. Tam widzę kolejne dwa. No tylko, że w tym miejscu jest trochę, jestem za późno. One już poprzerastały i pewnie będą robaczywe. No ale ogólnie fajny hotspocik. Dobra, lecę, bo też dzisiaj tam takie zamówienie dla cioci mam. Także nie za wiele, więc muszę się hotspotami nadgonić. Dobra, fajnie, lecę. Co mogę powiedzieć? Także takie duże, niefajne J P. <laughs> Także prawdziwek, prawdziwek, prawdziwek. Trochę z tego wybrałem, ale resztę to wszystko szajs. Następny, następny, tu trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tam dalej widzę dziewięć, dziesięć, jedenaście, jedenaście prawdziwków, dwanaście, trzynaście. <laughs> Tam dalej jeszcze też widzę. No ale pewnie wszystko, wszystko już jest za... To są za duże, za duże kapy porosły. A zresztą to są takie typowo dębówki, ale w moich rejonach dębówki to rzadko, żeby coś tam zawsze dobre było. Jak już, no to ewentualnie późną jesienią. A tak to wszystko szajs. Fajnie, bo dużo, ale niestety nie da się za wiele z tego wybrać. Dobra, idę. No już po następnych iluś tam, no po kilku, można powiedzieć, godzinach. Było tych prawdziwków nawet już. No mogę powiedzieć, że mi się nie chciało nagrywać się pojedyncze i takie. A teraz chwila taka przerwy. Także stoi tu jeden. Tam taki mniej. No teraz pojechałem na takie tereny trochę zamszone, bo już mi tych wielkich kabanów się nie chce zbierać. Poza tym kabany, kabany, no. Każdy takie lubi to takie małe, tam do słoiczków, a duże to tam przeważnie do suszenia. A tam chyba jeszcze jeden stoi, albo, albo pod grzybek. No dobra. Strasznie się kurde gorąco zrobiło.
Ale co zrobić? Dobra, tu nie widzę czasami tu były. A może są, ale mało nie widać. Dobra, idę powoli dalej. No i zbierałem całe to wiadereczko takich małych, także ogólnie się cieszę. Fajnie. No kurde, gorąco jak w saunie tam było. Ja ogólnie podoba jest. No dobra, no fajnie. Wyładuję. W zasadzie już będę miał cały koszyk. Ale jeszcze trochę do wiaderka. Awaryjnie mam jeszcze torebkę. Ale jak to się... Jak jest dużo, to tak awaryjnie nigdy nie wiadomo. A nie mam jakoś zrobione, żeby tu trzysta koszyków przy motorze wozić. Dobra. Idę dalej, może jeszcze jakieś fajne hotspociki na pewno będą. Dobra. No i witam na kolejnym już wypadzie. Już tam jeden jeszcze był wcześniej, ale nie nagrywałem, bo tak trochę w pośpiechu zbierałem. No dzisiaj ja już nie wiem, chyba trzeci dzień, czy któryś też znowu nie byłem na tych niektórych miejscach. No i znowu kabany, to już trochę mam, troszkę tam w koszyku, trochę kurek. Tam sobie prawdziwek rośnie. Tam dalej. Tam dalej też widzę. Ale już nie będę szedł, tam pewnie też jeszcze kapci narosło. O, pada, grzyby przerastają. Trochę małych, ale małych tak w tym roku szału aż nie ma, żeby nazbierać. Po prostu takie miejsca u mnie są, że ciężko. No, ale zawsze się coś nazbiera. No dobra, lecę. Także pewnie tych grzybów to do jesieni będzie w tym roku. Także goń.